Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie gramy w Craftsman Minecraft, tak, bo pod pierwszym filmem dobiliście ponad prawie sto pięćdziesiąt wyświetleń, za to bardzo wam dziękuję, dlatego gramy sobie, słuchajcie, drugą, w sensie już to jest chyba piąty odcinek albo czwarty, więc dziękuję wam za tyle wyświetleń pod pierwszym filmem z Craftsman, ale dzisiaj, słuchajcie, niestety jestem jeszcze raz na tym samym telefonie, jestem na innym w sumie telefonie. No i problem jest taki, że skina nie mogę mojego znaleźć, dlatego mam dzisiaj inny, ale też fajny, więc sobie zagramy. Gram sobie Survivala. Y, tu mamy Survivala, tak? Sobie. Survivala teraz, żeby mi chciał wejść. O, weszło. A i słuchajcie, dobijmy trzydzieści subskrypcji, bo bardzo już tego chcę. Jak, a na trzydzieści subskrypcji będzie fajny film. Więc idziemy, dobra. Patrzcie, mój skin jest taki. Według mnie nawet może sobie zostawię już taki na zawsze, bo jest ładny. Kurde, nie mogę stąd wyjść. Znaleźli się. Yy, po pierwsze, to nie mamy łóżka, co jest dużym problemem. Potrzebujemy dirta. Nie! Co ja robię? Musimy zejść. Okej, dobra. Muszę sobie powiększyć te strzałki, bo mnie strasznie denerwują. Ej, no tu mnie? Ja wam mówię, czekajcie. Muszę sobie zrobić to. Dobra, przejście. Mogę zawsze, jak będę to spadał. Dobra. Na początku szybko się dirta zebrać. Ile tam? Chyba sześć. Dobra, mamy idealnie. Nie, nie, szybko, szybko. Ała, nie. Dobrze, że mamy schody. Przydają się. Dobra, schodzimy tu. Mam jeszcze pięć. Dobra. Sobie to zostawiam. Słuchajcie, jakby co, to zaraz wam coś pokażę. Odkryłam tutaj jaskinię. Ciemno jest strasznie, więc chyba wiecie co? Teraz poczekajcie. Nie. Nie wiem, czy wy słyszycie, ja słyszę szkieleta. No teraz słuchajcie, szybko zdobędę jakoś łóżko, spróbuję i zaraz się widzimy. Jak już zdobędę to łóżko i będzie przynajmniej już rano. Widzimy się za chwilę. Dobra, więc już mamy łóżko. Wreszcie mamy to łóżko. Słyszę szkieleta.
Dobra. Powoli. Na razie zamykam mój dom. Dobra. Jestem pewien, że tutaj jest ktoś. Właśnie muszę iść na polowanie, bo nie mam jedzenia. O ty kurde. Ty kurde mać. Kurde, chodź. Nie, nie! Dwa sy... Nie! Nie, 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 nie. Dobrze, mam zbroję. Szybko je. Uciekaj. Czekajcie. Mogłem nie... O kurwa. Przepraszam. Jezu, tak się stresuję. Przepraszam, jeśli przeklnąłem. Nie powinienem, naprawdę. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Jeden strzał i mnie nie ma. Muszę o tym pamiętać. Dobra, chyba uciekam. Wiecie co? Zostawiam tą bazę. Zostawiam tą bazę, robię nową. Widzicie, prawie żem zginął. Nigdy się nie opłaca. Wiecie, wiecie, jakby nie ta zbroja, to bym możliwe, że nie przeżył. No to jest bardzo możliwe na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc mamy łóżko, to jest najważniejsze. Ja tam nie wracam. Teraz, bo teraz mi się nie odrodzi H P. Teraz jeden upadek i koniec survivala. Dobra, właśnie. Nie no, w sumie drugie łóżko po co nam? Po co nam drugie łóżko? Nie ma tu nikogo, ja muszę sprawdzić. Bo jeden strzał i mnie nie ma. A no właśnie, bo mi się skończyło szybkie bieganie. Właśnie, trzeba iść na polowanie, to jest ważne. Czy, nie, czemu ja idę do tego samego miejsca? Tam jest to samo chyba. Idę sobie tutaj. Nie mogę skakać. Jest, to bym skoczył i bym zginął. O nie. Dobra. Dobra. Dobra, tutaj. O nie, szybko. Bo nie, on mnie zabije zaraz, mówię wam. Która jest godzina? Szybko. Ma pięć minut. Mm. <gasps> Zginąłbym za chwilę. Dobra, idziemy szybko. Jeszcze, jeszcze jeden nie będę mógł. Jeszcze połowy nie będę mógł biegać szybko. Czy, czy ja tam widzę P? Jest.
Dobra. Mamy trochę jedzenia. Gdzie jesteś? Wiecie co? Zostawię ją. Bo to potem będzie... No, będę się czuł źle, będę miał grzech, że tak powiem. Dobra, zjem sobie tego. Dobra, dałeś mi. Dzięki. O kur... Dzięki. Dobra. Dobra. Teraz będziemy... O nie! Musimy uważać, żeby nie zginąć łatwo. Bo jak zginiemy, to kończymy. Dobra. Nie chciałbym szybko zginąć. Jedno serduszko. Czemu mi się nie odradza? Muszę zjeść coś porządnego. Pierwsze musimy znaleźć. Żeby mieć na piec. O nie. No to teraz to jest super. Musimy znaleźć. Ja nie wiem, czy takie bieganie jest dobre. Po drzewach. Proszę, nie zgin, nie zgin, nie zgin, nie zgin. Nie zginie. Teraz musimy spokojnie zejść. Dobra. Czekaj tutaj powoli. Dobra. Jeden strzał i mnie nie ma. Więc muszę uważać. Nie. Kurde, a ja fajnie jakbym znalazł skarb. Tam, pamiętacie, że tam mogłem wziąć z tej jaskini, a tu nie ma na pewno? Dobra, nie ma sensu, bo się utopię zaraz. Jedno serduszko mam. To wszystko przez to, że... Dobra, wiecie co? Trzcina? Trzcina cukrowa może nam się przydać. Nie ma tu. Mamy trzy, dobra. Trzcina może nam się przydać i to bardzo. Dobra, sześć. Żebym tylko nie wpadła do wody. Dobra, mamy. Nie, teraz nie opłaca się szybko biegać. <gasps> Czy ja tam widzę kurczaka? Co? Hej. Dzięki. Patrz. Dawaj. No. On, on, on już chyba wie. Nie uciekniesz mi. Ty gąsiorku. Nie ma uciekania. Przez tyle się... O kurde, kończy mi się miecz. Kończy mi się miecz. A ja muszę...
Miałem wyruszyć na polowanie. Nie, nie trafiam. Trudno się gra. Kurde, chodź tu. O, dobra, mam. Nie opłaca się owiec, bo z nich tylko wełna wypada głupia. Która się do niczego nie przydaje. Naprawdę się do niczego nie... Czemu nie mam siekiery zrobionej? Niech mi ktoś wytłumaczy. Bo nie rozumiem. Jeszcze jedną i nie będziemy. Dobra. Ostatnie. Te trzy. Dobra, musimy zjeść. Musimy zjeść ewidentnie. Dobra. O nie, zatrucie, kurde mać. Ale sporo uleczyło. Te kurczaki. Złe kurczaki, dobra. Na początku musimy zabrać sobie drewno. No. Okej, dzięki. Mam to drewno? Mam. Dobra, to już sobie zrobimy crafting. Nie! Musimy od nowa wejść. Mm. Niegrzeczne, musimy od nowa wejść, dlatego że nas zlagowało. Nie, to w to... Oj. Nie w ten świat. Survival. Tylko nie mów, że mam wszystko od początku. Dobra, nie, nie mam. Mam to drewno, mam to drewno? Dobra, mam. No to... Co jest znów? Kurde. Jakaś reklama mi teraz wyskakuje. Nie da się przeczuwać. Szybciej niech to się kończy. Dobra. Widzimy się, jak się skończy. Dobra, skończyło się już, więc teraz robimy sobie crafting. Dobra, mamy crafting. Proszę mi dać crafting. Zaraz sobie to skraftujemy oczywiście, bo no bez craftingu nie da się. Bo ciężko jest przejść Minecrafta, bo trzeba sobie samym znaleźć, a żeby wioskę znaleźć tutaj, Jezus, to jest takie trudne. O, teraz spróbujemy sobie zrobić drewno. Patyki. Teraz musimy chyba sobie zrobić jeszcze jeden miecz, jeszcze raz drewno. I teraz sikiera, dobra. Teraz bierzemy sobie tutaj sikierę, ale mam tutaj nieporządek w tym ekwipunku. To akurat możecie mi przyznać. A mam drugi miecz. O dobra, niech najpierw skończy się ten. Dobra. No i mi się skończyło szybkie bieganie.
Kurczusiu, nie mogę mu dać. On jest szybszy ode mnie. Czekaj, czekaj. Dam mu to. O, tak, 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 tak. Chodź, chodź, popatrz się, popatrz się. No nie, wyciągnąłem tylko miecz i już ucieka. Stachu, Stachu. Chodź tu. Myślał, że przede mną ucieknie. Nie. O. Muszę szybko sobie biegać. Dobra. W moim H P to jest dosyć ciężko. <gasps> Ja, po co ja skoczyłem? Jakbym... Dobra. Brawo ja. Dobra. Czemu w Łodzi się zrespawnowałem? Nie wiem, to dobra. Przegrana, zaczynamy od nowa. Co jest? Widzieliście? Co? Musimy się kopać pod siebie. Szybko jeszcze wykopę trochę drewna. Szybko. Kop to. Dobra, teraz się kopiemy. Dobra. Dobra. Okej. Zrobimy sobie tutaj nasz dom, ale to jest najgorsze, że nie mam pochodnie. Skr... Kolejny raz. Dobra, widzimy się, jak znów będzie. Dobra, więc już jest. Noc już jest. O kurde. Już jest koniec. Niech będzie już koniec nocy. Dobra, słuchajcie. Widzimy się, jak będę, zdobędę kolejne łóżko. Dobra, słuchajcie, już sobie zdobyłem trochę itemów. Mam już nawet żelazną siekierę, więc fajnie. A teraz musimy jeszcze sobie... O nie. Dobra. Chodź tu. Dobra, mamy trochę jedzenia, to jest najważniejsze. Teraz nie możemy zginąć. Tylko można było raz, to była próba, zobaczymy. Ale teraz to już jest koniec zakupów. Koniec. W sumie po co mi ten dirt, bo nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem, po co mi ten dirt. Dobra, idziemy. Podoba mi się ten skin nawet. I nawet chyba w nim sobie zostanę, więc muszę zmienić zdjęcie prof- mojego profilu. Ach, o kurde. Nie, nie opłaca się skakać stąd też, po co mam skakać, tylko stracę sobie serduszko.
Gram sobie w takim razie dalej. No tak jak mówiłem, nie ma żartu. Myślałem, że widzę świnię. Możemy teraz przynajmniej sobie szybko biegać. Chociaż nie wiem, czemu zginęliśmy. Nie polecam tego. Czy tu... Nie, kurde. Już myślałem, że będzie dobra. Musimy przebiec teraz szybko. Jest! I tu byłem chyba ostatnio. Dobra, zobacz. Jest. Bo teraz jakbym skoczył, to chyba nie do lawy, ale się wydaje, że trzeba być tutaj. Tak, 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 ale ja za to, że mamy już kill off, no to wiecie co. O kurde, teraz będzie trudno stąd wejść. Mam problem mam teraz. Nie mam tego łóżka ciągle? Jak to? Nie mam tego łóżka. Dobra. I teraz idziemy. Dobra. O nie, teraz już nie. Mogłem ten. Do początku, słuchajcie, czekajcie. Chodź, bo potrzebuję żarcia. Dobra, dzięki. Aż dwa. Uuu. Dobra, idziemy. Teraz kończymy odcinek, a drugą część zostawię sobie na później. Jak wejdziemy chyba do tego kanionu. A więc tak. Więc to zostawię na kolejny odcinek. A więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć. Pu.